Trenerzy The Voice of Poland nie mieli łatwego zadania, gdyż w programie nastąpił właśnie etap nokautów. Kto wystąpi w odcinkach na żywo? Decyzje jurorów podzieliły widzów, nokauty w The Voice of Poland, kto został w programie? Nokauty w The Voice of Poland to zdecydowanie jeden z najbardziej emocjonujących momentów programu. Uczestnicy mierzą się ze sobą, śpiewając piosenki na żywo. Trenerzy muszą podjąć trudną decyzję, która wpływa na ich dalszy los, kto przechodzi dalej do odcinków na żywo. Spośród uczestników, którzy walczyli w nokautach, trenerzy wyłonili po cztery osoby do swoich drużyn. To właśnie ich zobaczymy w następnym etapie The Voice of Poland, drużyna Lanberry, Izabela Płóciennik, Maciej Kita, Jarosław Rochalski, Aleksandra Leśniewicz. Drużyna Michała Szpaka, Iga Ośko, Bartłomiej Michałek, Klaudia Stelmasiak, Mikołaj Przybylski. Drużyna Kuby Badacha, Adrianna Ropela, Julia Jadczyszyn, Maciej Rumiński, Anna Iwanek. Drużyna Tomsona i Barona, Kacper Andrzejewski, Alicja Kalinowska, Natalia Tul, Julia Konik-Rańda. Widzowie podzieleni. Tak zareagowali na decyzję trenerów The Voice of Poland. Decyzje trenerów The Voice of Poland podzieliły widzów. Niektórzy z nich są zadowoleni z wyboru uczestników. Cieszą się na kolejne odcinki i gratulują tym, którym udało się przejść dalej. Ale to był wysoki poziom, gratulacje, wykonania po prostu wow. W mediach społecznościowych pojawiają się jednak także komentarze internautów, którzy nie zgadzają się z podjętymi decyzjami. Wyrzucenie sióstr, a zostawienie Maćka to jest jakaś pomyłka, jak można było Pawła wyrzucić, czytamy. Jak uwielbiam Michała Szpaka, takiego decyzja o zostawieniu Igi była naprawdę zaskakująca, w złym tego słowa znaczeniu, napisała jedna z internautek.